Zapraszam Was dzisiaj na pyszną sałatkę ze śledziem, papryką oraz ziemniakami. Przygotujcie składniki, a ja pokażę Wam, jak przygotować tą pyszną sałatkę. Na początku pół kilograma fileta ze śledzia, najlepiej w oleju, kroimy w cienkie paseczki. Pokrojonego śledzia przekładamy do miski. Następnie w kostkę kroimy jedną czerwoną cebulę. Następnie jedną paprykę kroimy w kostkę. Ja mam jedną połówkę żółtej i jedną czerwoną. Możecie użyć jednego koloru lub pomieszać kolory. W kostkę również kroimy dwa duże ziemniaki ugotowane. Dodajemy sporą garść suszonej żurawiny, puszkę groszku konserwowego. A teraz przygotujemy sos. Do innej miski przekładamy dwie duże łyżki jogurtu naturalnego, 3 łyżki majonezu, łyżeczkę musztardy. Przyprawiamy solą i pieprzem do smaku. Sos dokładnie mieszamy, aby składniki się połączyły. Gotowy sos przelewamy na sałatkę i dokładnie musimy wszystko wymieszać. I sałatka już gotowa, idealnie sprawdzi się na święta lub na inne okazje. A ja Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne przepisy.